Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na takim zestawie zdrapek za 35 zł mam przygotowane perły rubiny, kopalnie rubinów, magnetyczne i super linie. I może te super linie to sobie zrobimy na końcu. Zaczynamy od magnetycznej. Numer 17. I poszukujemy piątki. Jest 3, 7, 4, dalej 2, kolejne 2, 7, dwójka, 1, 6, 8. Czyżby się wyczerpało szczęście? Nie, jest piąteczka. Jest piątka czarna, ale jest 4, 8. Jest druga piątka. No to pięknie. 5, 1, 7, 9 i 3. I pod pierwszą piątką dyszka. I pod drugą jest dyszka. Dobra, 20 zł. Te to się zgadza. Kolejna to kopalnia rubinów z numerem drugim. A tu szukamy rubinu albo skrzyni. Już dawno nie drapałam tej zdrapki. Jest safe, korale, księżyc, zegarek i klucz, księżyc, pierścionek, portfel i świnka. Dalej worek, plik. To nic nie wygrywające w symbole. Dwa razy monety i bank. No i kolejny bank, zegarek, gwiazda i gwiazda, klucz i świnka. Czyli tutaj nic nie ma. Dobrze. Perły rubiny mam z numerem 20. No zobaczmy tutaj. Wygrywające liczby to 24. Takie malutkie przybliżę trochę. 13, 38, 11 i 12. A mam 23, 16, 36, 35, 34, 32, 26, 18, 21, 19. Kolejny rządek 39, 14, no to blisko, 31, 28, 37, 15, 33, 17, 27 i 22. Rubinki też, perły rubiny przegrana. No to zobaczmy jeszcze te super linie. I też mam z numerem 20. Uda mi się całe tutaj zmieścić? Chyba tak. Dobrze. I pierwsze dwa symbole to klapki i parasol. Tutaj są klapki, parasol, tutaj parasol, tutaj jest parasol. I czy to wszystko? Chyba tak. Kolejne dwa to cytryna i ptak. Tutaj widzę cytrynę, tutaj ptaka. Dalej rolki i tęcza. Rolka tutaj jest i tu. No tęczy nie ma. Piłka i krab. Jest tutaj krab. Tu nie ma, nie ma i nie ma. Gwiazda i sakwa. Słońce, okulary. Ok, dalej nie ma. Kwiat i łódź. Łódź mam tutaj. Tutaj jest łódź. I to tyle. A nie, tu jest jeszcze łódź. Kwiatka nie dali. Lody, dzwon. Tutaj są lody.
Tutaj lody, dzwon, klucz i leżak. To tu jest leżak, tutaj leżak i tu. I jeszcze tu. Dalej arbuz, księżyc. Jest księżyc, jest tutaj. Tutaj arbuz, arbuz i arbuz. I ostatnie dwa to balony i wiatrak. Balony, wiatrak, tu balony. Balony i wiatrak, ale to nic nie daje. Czyli dziś tylko jedna zdrapka się spisała na 35 zł, co przygotowałam. 20 zł odzyskane w magnetycznej 5. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Pa!